Ostatnio dostaję sporo wiadomości, żebym przekazała Denisowi, że będzie go brakowało we freak fightach. Te czasy już się skończyły i nie wrócą. Z tego co wiem, to już nie chce walczyć. Poszedł teraz mocno w sport i czeka na pozwolenie na wyjazd za granicę na obóz z czołówką światową U F C.
Yy, jestem tego zdania, z kurwą się, yy, jak to się mówi, yy, trzymasz się z kurwą, jesteś kurwą. I tyle.
To podtrzymujesz to, żebyś zatańczył z policją na ten, na filmiku do TikToka, w, na, na tych, na, na TikToku? Byś zatańczył z policją? Ten na filmiku do TikToka, w, na, na tych, na, na TikToku?
Żebym y, zrobił z nim TikToka, tak?
Mhm.
No, czemu nie?
No to szacunek.
A co to takiego jest?
No nic, moim zdaniem.
To jest do...
Moim zdaniem tak.
To jest dojebane.
Moim zdaniem tak. A zrobiłbyś sobie zdjęcie z psem, z policją? Przywitałbyś się z policjantem? Z policją?
No, czemu nie?
Tak?
Tak, tak.
Tak? Na pewno? Słowo honoru? Słowo gita?
A nie, nie.
Więc powiedz mi na przykład, skoro ja jestem za głupi, nie? To powiedz mi, jakie ty książki w życiu przeczytałeś? Jakie ty masz wykształcenie na przykład, nie? Czym ty się w życiu zajmujesz, tak?
Ja? Średnia. Mi takie wystarczy.
Okej. Okej, dobra, no i wa- wa- okej, to nie jest wyznacznik inteligencji, wiadomo, nie?
No oczywiście, że nie, no.
Okej, jakie książki ostatnio przeczytałeś, powiedz mi?
Tato, mówię, mówię to publicznie do ciebie. Obydwoje doskonale wiemy, czemu nie zarabia, czemu nie... Kurwa mać. Jeszcze raz. Tato, mówię to publicznie do ciebie. Obydwoje doskonale wiemy, czemu nie zabraniasz głosu, czemu nie zabierasz głosu w tej sprawie i obydwoje dobrze wiemy, że to nie przez to, że jestem twoim synem, ale to już zostawię dla siebie, bo nie jestem tak zdesperowany, by mówić źle o bliskich, ale powiem tylko, o, powiem tylko to. Jeśli ktoś nie został nauczony dobrych wzorców w dzieciństwie, to nie obwiniajmy go, że tych wzorców nie zna i to tyle. Nie przeczytałem.
No właśnie, to skoro ja tutaj siedzę, uważam, że jestem głupi, to to i ta... I, inaczej. Teraz nasuwa mi się pytanie takie, nie? Skoro ja, ty uważasz, że jestem za głupi na freak fight, a ty nie przeczytałeś żadnej książki, taki, to jak ty, ty kurwa możesz w ogóle siedzieć, powiedz mi?
Denis Załęcki ciągle mówi, że chcesz bardzo dużą gażę za walkę z nim. E, czy to prawda?
Nie, to nie jest prawda. Chciałem ogólnie więcej za, za Załęckiego, bo już trzy lata trwa ten konflikt i ogólnie wypracowane mam na tyle to, że ta bańka jest tak mocno nabita, że każdy w Polsce chce zobaczyć tą walkę i e, myślę, że pół Europy również. Także na pewno to się, to się mega e, sprzeda, jeżeli chodzi o sprzedaż gali.
Chcę być jednym z najlepszych zawodników w Polsce z cięższej, z ciężkiej wagi.
Bo chciałem życzyć właśnie wsparcia twojej kobiecie i matce twojemu dziecka, bo to chyba są dwie osobne osoby, to chciałbym życzyć wszystkiego dobrego i zdrowia. I tak naprawdę nie wiem, na czym stoicie na konferencji, bo specjalnie...
Dziękuję bardzo, szacunek za to, co powiedziałeś i tyle. Moja rodzina na pewno ci będzie wdzięczna, także jeszcze raz ogromny szacunek za to, co powiedziałeś.
Five minutes later.
Teraz ciągnij!
A ja nie...
Teraz ciągnij! Teraz ciągnij!
Defrauduje pieniądze.
Zamknij mordę, pajacu! Powiedziałem, gdzie pieniądze, które...
Więc kurwa, no,
Słuchaj, Rulo, nie w nie, nie w mnie, bo naprawdę będę musiał powiedzieć, więc zamknij p...
no,
i się...
no mów, mów, właśnie kurwa, mów.
Nie, bo nie jestem pałą. Nie jestem pałą.
Zacząłeś, kurwa.
Byle, słuchaj, nie, tam cię k***a nie ma.
Za... Pierdolisz, kurwa, kto to nagrał, kurwa, w tym jacuzzi, zboczeńcu?
Zamknij p... kurwa.
Nie, mam zasady. Mam zasady.
No, no nie, moim zdaniem nie masz zasad.
Mam zasady.
Nie masz zasad, bo uderzyłeś gościa w boksie.
Tak, wiem.
Dlatego nie masz zasad.
Zrobiłem to.
Niesamowite zachowanie Tyburskiego. O nie! Co to było, Denis? Koniec, Koniec walki! Dlaczego?
Gadasz, że jestem gościem bez zasad, skoro sam, sfaul- sam sfaulowałeś, więc hipokryzja. Mnie wyrzucili za to, że podbiegłem do gościa i go nastraszyłem, nie uderzyłem go. Dlaczego nie ma filmiku nigdy?
No.
Dlaczego nie ma filmiku? Nie ma nigdzie filmiku. Przecież gdyby Denis kogoś pobił, czy go uderzył, to by przynajmniej filmik był.
To poprosimy rywala Kamila. Yy, od razu do Nadiego.
Kategoryczne zachowanie.
My, ja napisałem pierw profesjonalną, fajną wiadomość, naprawdę spędziłem na tą wiadomość godzin czasu, żeby jej nie skrzywdzić. I jeszcze napisał na koniec Sandra. Wszystko z małych literek pisał, ale napisał Sandra z małej literki, Andra dużej, czyli dał typowo, że jej nie szanuje.
I to jest dorosły facet.
I to jest dorosły facet, nie? Ja pierdolę, gościu, proszę cię. Czy jesteś taki głupi, czy tak się udajesz? Na przykład grzeczne dzieci zasługują na cukierki, a, dru a drugie, a, a niegrzeczne dzieci nie. To jest taka różnica.
Denis, mnie tak zastanawia jedna rzecz. Czy ty się troszkę...
Czyli w życiu cukierków nie dostałeś.
Dostałem. Mamy wspólnych kolegów, dawaj wychodzimy na solówę, k***a, a nie palisz.
Kurwa, od razu w tym, ale wtedy ci nawet proponowaliśmy, ty i co wtedy powiedziałeś?
Że co?
Że noga cię kurwa boli, że nie możesz.
Że co? Pojebało, pojebało, weź mi to k***a napraw, bo cię raz kurwie.
Już nie pamiętasz tego? Jak z Gierasem podbili kurwa?
Damskie się nie liczą, frajerskie się nie liczą, damskie, damskie i frajerskie się nie liczą.
Podejdź mi to powiesz. Podejdź mi to powiesz bliżej.
Damskie się nie liczą.
Ale damskie co?
Gówno, ku... Wyco wycofałem to, co powiedziałem na Magdę. To nie, nie, nie jesteś na bieżąco.
Okej.
Nie liczy się.
Aha, to się nie liczy, no dobra.
Nie, powiedziałem, że mi nie przeszkadza to, że Magda ma OnlyFansa.
No dobra, no skoro tak uważasz, okej, no według mnie jesteś hipokrytą trochę.
Jakieś, jakieś... Okej. No.
A nie boisz się na przykład, Denis, tego, że na początku oceniałeś tą dziewczynę, o której ona mówiła, a teraz ludzie mają prawo do tego, żeby oceniać ciebie.
Tak, ale później, ja jeszcze zanim, zanim Sandra założyła O F A, no to yy, wycofałem to wszystko, to, co powiedziałem.
Ale to powiedziałem.
Powie, tak.
To co, uważasz, że jak ktoś coś powie na ciebie, a później powie, ty wycofuję, to jest w porządku?
Ale to było w ramach promocji też gali, nie?
Aha. W ramach promocji, no to w porządku.
I tak dalej.
Czyli możemy się obrażać w ramach promocji.
No więc zasady to, co mówiłeś na początku, że pieniądze nie śmierdzą. Ale najważniejsze, że tak jak mówiłem, nie zatańczyła z policjantem TikToka na TikToku. Sztywniutko.
Najważniejsze. Ale damskie się nie liczą, więc mogłaby.
A, a,
A kto jest? A,
O, to o to chodzi!
o, czekamy na TikToka!
To w końcu wiemy, o co chodzi z damskimi.
Może ty, wariacie.
Ale damskie co?
Gówno, kurwo.
Może mamy jakichś policjantów gdzieś, kurczę, nie? Dawajcie!
Może tak.
Mm.
Mm.
I mamy koniec czasu. Zapraszamy kolejną e, kobitkę tutaj do nas.
Doris bardzo szybko została rozpoznana jako była policjantka.
Denis Labryga skomentował sytuację wczorajszej randki z byłą policjantką, która rozpracowywała dobrych chłopaków, zakładając między innymi podsłuchy. Powiedział, że nie wiedział o tym, ale lubi takie po policjantki. Dodał również, że Denis Załęcki jest rurą i jego zdanie się nie liczy.
Sytuacja tego wymagała, e, słuchaj no, sytuacja tego wymagała, nie, nie będę sobie dawał pluć w kaszę, wiesz.
Jesteś strażakiem, tak? Jesteś strażakiem?
Tak, jestem strażakiem, tak.
Idąc do więzienia, Zawrócisz się do ludzi i za to, że jesteś strażakiem, jest ch**pe.
no. No i co z tego, że chuj w dupę, nie?
tylko, tylko ci tłumaczę, jeśli rozmawiamy o kryminale, o więzieniach, o więzieniu, to ci tłumaczę, jak to tam będzie wyglądało.
No no. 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 No dobra, no
jak pójdziesz do więzienia, to jest dupę dla ciebie. I tyle.
Ja bym chciał dopytać, za bycie strażakiem? Chciałem tylko wrócić do tego tematu strażaka.
Aha.
Czy możesz to chociaż lekko rozjaśnić wszystkim pozostałym?
nie, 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 nie. Ja tego nie, jak ktoś by chciał, żebym to rozjaśnił, to rozjaśnię to na, na swoim Instagramie. <laughs> Ludzie, ludzie grypsujący, co siedzieli w, w więzieniach, to wiedzą. Ja ci współczuję przyszłości, kurwa, chłopie, ci współczuję przyszłości. Ci, co mają ze mną są, to są i za to szacun. Ci, co ze mną nie chcą być, niech nie będą i nie muszą. Wy... No co ja będę płakał? Proszę, widzowie, wróćcie, k***a, bo popłaczę się bez was, jak nie będzie. Ci to są, są. I to, to nie są chorągiewy. Ci to są, to są normalni charakter ludzie, a nie jakieś chorągiewy, co raz są, raz nie są. Ci to są, szacun. I tyle.
Dobra.
Prawdziwi ludzie, k***a, ci to są, to naprawdę są.
Chciałbym po prostu zapytać cię różne rzeczy, przepytać na przykład przykładowo z twojej wiedzy ogólnej, bo taki mądry...
Ale ty mnie nie będziesz, kurwa, przepytywał z wiedzy ogólnej, jak coś ci się nie podoba, to mnie zapytaj, kurwa, na żywo. A nie topkę robisz i będziesz mnie tu przepytywał. Ja to przychodzę, żeby walczyć, żeby się na... a nie jakieś równania odpowiadać. Nie piłuj, kurwa, to mordą.
Dobra.
Ciągnij się, stąd i już cię tu, kurwa, nie ma.
Ile masz lat?
A chuj cię to obchodzi, ale pytać się możesz.
Ile masz lat? No to dlatego pytam, ile masz lat.
Wiele osób stoi za mną, to się rozstaje setki tysięcy, kurwa tysiące wiadomości, ile osób jest za mną, naprawdę. Czasem gadam takie głupoty, że masakra, a później słucham tego, co gadam, mówię ja ale.